Siema, wolni ludzie. Sklejamy właśnie torebeczki. No, może nie sklejamy, a przygotowujemy elementy do sklejenia. Nanosimy klej na krawędzie. Klej dość rzadki, taki aby skutecznie spenetrował skórę, aby to nie była powierzchnia, wiecie, jak taśma klejąca przyklejona do powierzchni, tylko spoina, która złączy te skórki trwale. Jestem przekonany, że większość tych połączeń klejonych, które wykonaliśmy tutaj już nie raz, jest na tyle mocna i trwała, że ich przeszywanie mogłoby być w pewnych przypadkach wykorzystania tych elementów zbędnym, bo samo klejenie zniosłoby obciążenie po prostu tej siły rozrywania. Kolejna podkówka nasmarowana, jak już wcześniej zasugerowałem, aby dobrze, odpowiednio skleić te elementy, klej potrzebuje pewnej, jak to się fachowo nazywa, stabilizacji. On dopiero po jakimś czasie powierzchnie chłonne pokryte kolejną warstwą będą lepkie na tyle, aby połączyć te elementy trwale, ale o tym na pewno zobaczycie w kolejnych naszych filmikach króciutkich z serii Dlaczego jest tak drogo? Polecam subskrypcję naszego kanału Pilotleather. Polecam też odwiedziny naszej witryny pilotleather.com.pl i siemajcie, wolni ludzie. Do zobaczycha.